No jest z nami Bartass, dzień dobry.
Witam.
<laughs> Jak samopoczucie i przed kolejnym występem, bo tutaj dzisiaj nie ma jeziora, nie ma tej atmosfery, która cię napędzała przy poprzednim razem.
Ja jestem cały czas napędzony, ja jestem głodny walki. Tą walkę wziąłem na niecałe 3 tygodnie przed galą, bo właśnie Tomkowi wypadł przeciwnik. Ale ucieszyłem się, że mogę zawalczyć, ponieważ tam plany były dopiero chyba na przyszły rok, więc wolałem teraz niż miałbym czekać.
Właśnie, jesteś oceniany jako jeden z największych prospektów tutaj. Ja rozmawiałem z prezesem, rozmawiałem z różnymi ludźmi i tak po cichu, po cichu gdzieś tą karierę robisz. Liczysz na zdobycie mistrzostwa FEN w kategorii średniej?
Na pewno nie w kategorii średniej, to jest taki wyskok właśnie z tego względu, że nie było czasu nawet robić tej wagi. Przeciwnik się trafił na 8,4, moja kategoria docelowa jest 7,7. No, czy pas? No na pewno każdy zawodnik, który walczy w dużej organizacji, chciałby zdobyć pas tej organizacji. Jednakże szanuję Czarka Oleksiejczuka i uważam, że jest mega zawodnikiem, mega kotem i mimo, że jest młodszy ode mnie, jest na pewno bardziej doświadczony i żeby myśleć o walce o pas z nim, to jeszcze sporo pracy przede mną. No ale myślę, że z czasem wszystko jest możliwe.
A jak przygotowania teraz, bo powiedziałeś o 3 tygodniach, ale byłeś w jakimś rytmie treningowym, zakładam, tak?
Tak, byłem, co prawda był to bardziej okres siłowy, ale gdzieś tam zawsze ten parter, te uderzenia były, więc mówię, ja jestem głodny walki i chcę zawalczyć już najlepiej teraz.
A o rywalu, no nie, to może zaczekajmy do jutra. <laughs> A o rywalu co możesz w ogóle powiedzieć? Gdzieś zrobiłeś szybciutko jakieś rozpoznanie, żebyś wiedział, z czym się przyjdzie mierzyć?
Tak, oczywiście, jak tylko dowiedziałem się o rywalu, kim jest, jak się nazywa, to od razu prześledziłem jego walki, to jest chyba naturalne. Na pewno jest kompletnym zawodnikiem, tak jak oglądałem ostatnio, może nie całą jego walkę, ale skrót walki, skrót na Babilonie, to widziałem, że i boksuje, i rusza się w tej stójce, i w parterze też bardzo dobrze sobie radzi. Jest, tak jak powiedziałem, zawodnikiem kompletnym. No i na pewno będzie cięższy, bo z tego co wiem, to dużo kilogramów zbijał. W semi-pro walczył w półciężkiej, więc na pewno będzie ciężki, na pewno będzie silny. Ale ja lubię wyzwania, ja jestem gotowy na wszystko, ja po prostu chcę się tu, przyjechałem się tu dobrze bawić, zawalczyć i co będzie, to będzie.
Kolejne poddanie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ja mówię, ja jestem strikerem, ja lubię bić się w stójce, a tak się mi się życie potoczyło, że dwie walki zawodowe, dwie przez poddanie, gdzie kiedyś bym o tym nie pomyślał. No nie wiem, ja robię w klatce to, na co akurat mam, na co akurat przeciwnik mi pozwoli, co mi akurat wyjdzie w danym momencie. Nie myślę, czy to poddanie, czy knockout, czy walka się skończy na punkty, ja po prostu wychodzę, robię robotę. Jak się skończy, tak się skończy, wszystko się okaże jutro.
W takim razie powodzenia, dajcie dobrą walkę i co? Czekam na fajerwerki.
Dziękuję bardzo.